Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będę chciał naprawić takie oto urządzenie Boscha, taką szlifiereczkę. Problem z tym jest taki, że po włączeniu ona robi kawałek obrotu i się wyłącza. E, tak wstępnie ją przed chwileczką tutaj zdjąłem ten filtr przeciwpyłowy, co tutaj był z tyłu. Tak patrzę do środka i widzę, że ona jest piekielnie zapylona. E, nie jest to żadna gładź, ktoś tym nie robił, bo wiadomo, jeżeli to była robiona gładź, no to ona by się w środku tam po, po, no, pozapychała od gładzi i tak dalej. W tym przypadku ktoś robił w drewnie jakimś, ale, ale strasznie, strasznie drobny pył z tego drewna jest strasznie, strasznie drobny, więc porównałbym to troszeczkę do gładzi i wydaje mi się, że to mogło się coś popsuć właśnie w ten sposób, że tam się poprzycierało, pozacierało. Rozbierzemy, zobaczymy. Jeżeli mi się nie uda naprawić, to przynajmniej będziecie mieli odcinek z kategorii Pokaż kotku, co masz w środku.
Czasem na pochwałę niemałą zasługują. Więc zostaw w górę łapkę, widzu drogi, by dołączyć do naszej zgranej załogi. Zasubskrybuj i kliknij na mały dzwoneczek, żebyś wiedział, kto nadaje co piąteczek. A więc witaj na kanale Kreatora. Tutaj dowiesz się, co z niczego zrobić się da. Jak przerobić wkrętarkę, makity czy biłoka.
Wiecie co, moi drodzy, zastanawiam się teraz, od czego zacząć. Czy od razu myjka ultradźwiękowa, czy spróbować to mimo wszystko może jeszcze kompresorem przedmuchać. Nie wiem, czy to łożysko się ruszy. Łożysko by trzeba było wymienić, ale już jest sklep zamknięty. Ja chciałbym to <laughs> nagrać już dzisiaj, więc spróbuję je rozruszać w jakiś sposób. No i co, bierzemy się kompresor, to już poza kadrem troszeczkę zrobię kompresor, no i przedmucham to wszystko, no bo tu jest po prostu syf. Tak jak mówiłem, ktoś to zapchał, więc silnik nie wydaje się być spalony. Tak jeszcze patrzę na uzwojenia, na, na wirnik, wygląda to wszystko spoko. Szczotek jeszcze tam mamy trochę. Pod tym względem wszystko jest niby ok. Zobaczymy, co będzie po samym przedmuchaniu tego naszego ustrojstwa. Dobra, przedmuchane, bateria włożona. Miejmy nadzieję, że to mi nie odfrunie. Spróbujmy to włączyć. Zobaczymy, co się wydarzy.
O Jezus Maria. Teraz moje wszystkie pająki w terrariach chyba tam zawału dostały. No dobra, czyli działa. Wywalone jest na pewno to łożysko, które muszę jakoś zalać czymś i ruszyć, bo jak ono nie ruszy, no to ono będzie blokowało. Głównie to to łożysko właśnie blokowało całe nasze urządzenie. Czyli jak widzicie, często awarie są takie dziwne. Tutaj widzicie, to chodzi mimośrodowo, w sensie nie jest równo, no bo to właśnie o to chodzi, że ta szlifierka, silnik nam się normalnie obraca. Tutaj mamy takie z drugiej strony, czekajcie, wypnę tą baterię, wam pokażę. To będzie od razu seria pokaż kotku, co masz w środku, tak? Tutaj macie, drodzy moi, normalny silniczek, klasyka. Tutaj są styki, no to tutaj nie ma co opowiadać. I teraz mamy, zobaczcie, to jest taki, takie nierównomiernie ciężkie, że tak to ujmę, kawał obciążenia, który będzie robił za nasze tak jakby koło zamachowe, bym to nazwał. I to chodzi odśrodkowo, ponieważ zobaczcie, to wykonuje ruch oscylacyjny, który zostaje później przenoszony na naszą, naszą podstawę. Tak, to zostaje na naszą podstawę i to później chodzi właśnie w ten sam sposób, czyli chodzi tym ruchem oscylacyjnym. A to jest bardzo proste urządzenie w zasadzie. Co my tutaj mamy? Kawałek elektroniki, no to tutaj, co ja wam będę mówił, B M S, nie, B M S-a tutaj żadnego nie ma. Jest na pewno fajna rzecz, która jest, którą jest przeciążeniówka. Dzięki temu silnik jest w dobrej kondycji, ponieważ przeciążeniówka w tym działa w ten sposób, że jeżeli zauważa bardzo wysoki prąd na naszym, który, że silnik chce nasz pobrać zbyt duży prąd, to ona po prostu odcina naszą baterię i zabezpiecza przed tym, właśnie przed spłonięciem naszego silnika, tudzież baterii, co pierwsze by nastąpiło. Czyli można powiedzieć, że to tak jak w niektórych B M S-ach, jeżeli są w stanie puścić załóżmy czterdzieści amperów prądu, powyżej czterdziestu po prostu się wyłączają i odcinają dokładnie w ten sam sposób działa to tutaj. Bardzo dobre rozwiązanie. Co ja teraz, moi drodzy, zrobię? Zastanawiam się. Docelowo na pewno to łożysko muszę wymienić. Ale póki co, żeby wam pokazać, spróbuję je zreanimować, wrzucić do jakiegoś płynu, a później, jeżeli to nie uda się, to, to do myjki ultradźwiękowej. O ile w ogóle mi się je uda zdjąć, zaraz zobaczymy. Coś będziemy kombinowali, moi drodzy. Wiecie co? Okaże się chyba, że nawet to łożysko nie będzie trzeba wymieniać. Ja je rozebrałem, tam po prostu kawał śmiecia e, siedział, który się blokował. Teraz jak widzicie, palcem to normalnie ruszam. Drugą ręką trzymam kamerę, więc nie mam jak porządnie mam tego ruszyć, ale widzicie, to chodzi dosyć dobrze, więc zaraz to złożę i, i zobaczymy. Jak takie łożysko rozebrać, no to chyba wiecie, tutaj macie taką uszczelkę. Zresztą nie, no tego wam nie będę mówił, chyba wiecie, jak rozebrać łożysko. Jeżeli byście chcieli film, jak rozebrać łożysko, no to dajcie znać, to wam pokażę na jakimś większym łożysku. Zresztą przecież nie muszę trzymać kamery, mogę ją postawić. Teraz zobaczcie.
Jak najbardziej łożysko działa. Luzów żadnych ono nie ma. Po prostu wpadł tam paproch. Ot cała naprawa. Czasami i takie rzeczy bywają. Szczególnie jeżeli widzicie, że elektronarzędzie jest brudne, a jakiegoś pyłu czy coś, no to wtedy już macie mniej więcej pogląd na to, co się mogło przytrafić. Ja to składam w tym momencie. No i zobaczymy, czy będzie wszystko haratało. No i oczywiście, moi drodzy, <laughs> żebyście nie zapomnieli, nie zostawiajcie, broń Boże, w ten sposób łożyska, kiedy ono jest tutaj psikane jakimś bednerem czy innym paskudztwem. Tutaj W D czterdzieści teraz akurat. E, tylko pamiętajcie, że to trzeba posmarować. Ja to prawdopodobnie maźnę molibdenowym smarem. E, lubię ten smar, e, aczkolwiek musicie zawsze uważać na to, jaki smar stosujecie. E, chodzi o to, że temperatury może być zimne, jak jest zimno, inaczej się zachowuje, żeby też nie wyciekł. No, na ten moment wydaje mi się, że użyję tego. Chociaż mam mnóstwo różnych smarów, to ten myślę, że będzie całkiem dobry do takiego czegoś. Dajcie znać w komentarzach, jakiego wy byście użyli. No i urządzonko, moi drodzy, złożone jest. Zobaczmy w takim razie, czy działa. Znaczy w sumie mogłem to trochę wcześniej sprawdzić, ale miejmy nadzieję, że działa, no bo czemu miałoby nie działać. Włączamy. Tu mamy pstryczek, magiczek. Zapiernicza jak ebola w Afryce. Także, moi drodzy, jest wszystko in plus. Krótka naprawa, krótki odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jeżeli wam się podobało, moi drodzy, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Takiego kciuka pod filmem. To dużo daje twórcy, naprawdę. Poza tym widzę, że wam się podobało. No i na Facebooka zapraszam i te inne rzeczy. O, a ja założę gumkę, bo ona się przyda, żeby tam było szczelnie. Trzymajcie się, moi drodzy. W sumie filmik możecie wyłączyć, bo tu już nic nie będzie. Tylko w tle słychać drukarki, jak sobie chodzą. Serio, nie czekajcie, już nic nie będzie ciekawego. Już się film skończył. O! I to by było tyle. Ta.